Witam. Tutaj na tym filmiku chciałem Wam pokazać pompę Lile model 75. To jest model z tłokami 75 mm, o średnicy tłoka. I tu są części po prostu powymieniane nowe. Tak jak mówiłem, uszczelki nowe gumowe, skórzane, nówki. Na górne, tutaj na górę idą uszczelki, te też nowe pójdą. O. I tu są nowe uszczelki na zawory zwrotne ze starymi krążkami. Tu tylko śruby wymieniłem i krążki wkręciłem. I tu będą po prostu dane nowe uszczelki, tak samo jako zawór zwrotny. Jeden i drugi tutaj idą. O. No i te śruby, nie śruby, tylko te uszczelki, które będą iść tak samo tutaj na tą kryzę górną, będą uszczelniać górne cylindry. No i tu są już te szpilki, które skręca się całą pompę w czterech miejscach. Tu, tutaj i tutaj, i tutaj. Tam jest śruba, tu jest szpilki, wylewka. To jest uszczelka na wylewkę. Do wyleweczki uszczelka. No i tutaj te kryzy, które brakują. Górna kryza i dolna kryza. I tu jeszcze miałem wymiar podać. No wszystko będzie podane później w szczegółach. No i rączka, cylindry, no i to wszystko. Cylindry są w porządku, nie ma tam jakichś ubytków albo coś. Jeden, drugi cylinder.
Uszczelki skórzane, nowe, na tłoki. No i tak jak mówiłem, te uszczelki gumowe tak samo są nowe. I pompa będzie sobie śmigać jak nowa. Kwestia pomalowania i to wszystko. Tutaj mamy tą uszczelkę. No. Przepraszam, jeszcze tu idzie zaworek. I tutaj rączka. Sobie po prostu chodzi tutaj to. Ta rąsia. Tu się później kontruje tą śrubą, żeby po prostu weszło na ten kwadrat dokładnie i nie miało luzów. Ułożyć. No i to wszystko. Zaraz ją wszystko złożę do punktu wyjścia, czyli będzie do wysłania przygotowana. No, pompa została skręcona tymi szpilkami i po prostu jest przygotowana do wysyłki. Czyli to, co jest po prostu w tym momencie na tej sklejce, jest przygotowane do wysyłki. Tak jak powiedziałem, nowe uszczelki górne z klapką i nowe uszczelki na tłoki 75 skórzane. I tu po prostu tylko kwestia została do robienia kryz jednej i drugiej strony. Tu właśnie odmierzyłem 7,5 cm jest od środków śrub, czyli centralnie środek 7,5 cm. No i tu jest po prostu, to jest nie akurat ta kryza, ale mówię mniej więcej taki kształt, żeby był, to by było fajnie. Ale to jest kryza, nie kryza, tylko to jest po prostu wylewka. O. I pompa jest przygotowana do wysyłki. Zapakujemy i idzie w świat. Z wymienionymi uszczelkami wszystkimi. Z tyłu pokażemy ją jeszcze. A z tyłu ją pokażemy. O. To wszystko.